Witajcie kochani w nowym tygodniu. Niestety tydzień nie zaczął się dla nas najlepiej. W mieszkaniu mamy rozpiernicz taki, wszędzie leży pranie. O, jeszcze telefon Tita. Wszędzie leży pranie, jest, jest po prostu makabra, nawet nie wiem, czy chcę wam to pokazywać. Ale musieliśmy dzisiaj zrobić przymusowe zakupy. Czemu musieliśmy zrobić przymusowe zakupy? Bo wczoraj kąpiąc się, zaczęła pukać do nas e, sąsiadka. E, najpierw dzieci się umyły, potem ja myłam włosy. I zaczęła pukać do nas sąsiadka, e, że leci jej z sufitu. Więc e, nawet nie chcę o tym myśleć. Wszystko mamy tutaj. Szafka pod zlew. E, no po prostu wszystko. Łazienka wygląda masakrycznie. Tu stała kabina, jak wiecie, bo nieraz tutaj nagrywałam. E, chcieliśmy teraz niską kabinę, ale niestety nie mamy wykafelkowane do samego dołu. E, z drugiej strony kabina, e, nie możemy mieć znowu innej kabiny, bo mamy tutaj nadmurowane taki, no po prostu musimy mieć kabinę podobną jak mieliśmy. I następny parę stówek poszło się pierniczyć. Więc dobrze, że mamy ubezpieczone mieszkanie. Mam nadzieję, że ubezpieczenie to w jakimś stopniu tam e, pokryje, bo naprawdę jestem w szoku. Mój mąż już nie zdążył się wczoraj wykąpać. W aucie mam nową kabinę z brodzikiem. Ceny kabin powalają, więc yy, chcieliśmy za jakiś czas zrobić remont łazienki. Nie wiem, jak to teraz będzie, czy będziemy potem znowu tą kabinę rozbierać, bo tej się nie dało rozebrać, bo pękł syfon na dole i nie dało się jej rozebrać, yy, ponieważ ona po prostu cała pękała, jak się ją yy, rozkładało, yy, składało, rozkładało. Więc yy, nie mam pojęcia, jak to będzie. Wrócimy do czasów, kiedy się kąpaliśmy w misce. Bo oczywiście dzisiaj y, zgłosiłam fakt ten, że y, z, z, pękła nam rura, zalaliśmy sąsiada, sąsiadkę i tak dalej. Więc mm, y, zostałam poinformowana, że nie możemy nic robić, dopóki nie przyjdzie rzeczoznawca. Czyli jeżeli y, pani, która do mnie zadzwoni, powie, że ma za dwa tygodnie wolny termin, więc chyba dwa tygodnie będziemy mili, myli się w miskach, albo pojedziemy do mojej mamy, bo naprawdę nie wiem, dla mnie to jest trochę bez sensu. Porobiliśmy zdjęcia, nakręciliśmy filmik, jak u sąsiadki leci, więc wszystko mamy u-, udokumentowane.
Mam nadzieję, że ta pani przyjdzie szybko, bo jednak to jest zalanie łazienki, musieliśmy wszystko zdemontować. I mam nadzieję, że biorą to pod uwagę, że to po prostu, nie wiem, nie jest, nie wiem co to jest, nie, po prostu nie mamy się gdzie myć. Więc tak, no mamy zlew, mamy wodę, jasne, że mamy, ale wiecie. No i tak, więc myśleliśmy, że po prostu dzisiaj już yy, zamontujemy nowy brodzik, wszystko i będziemy mogli się myć, no ale niestety nie. Nie będziemy mogli, yy, musimy czekać, aż pani przyjdzie, aż pani rzeczoznawca przyjdzie. No, yy, do spółdzielni, do administracji swojej też zgłosiłam. Pani powiedziała, że za chwilkę ktoś do mnie oddzwoni, bo chyba będzie prościej, jak podam, poda, podadzą mi maila. Wyślę im te zdjęcia, żeby pani nie musiała chodzić. Więc już w Warcie zaznaczyłam, że zostało zgłoszone, ale oczywiście nikt do mnie z administracji nie oddzwonił. Makabra. Ja wczoraj zdążyłam umyć głowę, dzisiaj może nie, potem jak to się stało, to nie zdążyłam jej wysuszyć i po prostu poszłam spać w takich lekko wilgotnych włosach i rano wyglądałam, chyba mnie piorun pierdyknął. Więc prostownica nie za bardzo sobie z tym poradziła, bo tutaj widziałam, mam jakieś fala grzywka Loki. O Boże, ciężko się zaczął ten tydzień. Miejmy nadzieję, że pójdzie z górki i wszystko będzie git, bo hmm, pranie mam w dużym pokoju, kosz na pranie stoi, wszystkie kosmetyki mam w koszykach, w miskach, szafka stoi na deskach, no zresztą widzieliście. Jestem załamana. Dobra, ale nie ma tego złego. Eee, najpierw byliśmy źli, potem jak to wszystko wynosiliśmy, to się śmialiśmy, więc e, głowa, trzeba myśleć pozytywnie, głowa do góry, miejmy nadzieję, że wszystko będzie git. Dobra, więc ja idę robić obiad, może najpierw się rozbiorę, idę robić obiad. Dzisiaj będziemy mieć zupę pieczarkową, e, zupę pieczarkową i placki ziemniaczane z gulaszem. Pyk. I gotowe. Dobra, to widzimy się, e, nie wiem, czy przy następnym łączeniu, czy w następnym vlogu, ale myślę, że przy następnym łączeniu.